Dzień dobry, ja jestem Iwona, a wy jesteście na kanale VanTrip Team. Słuchajcie, witam was z mojego pokoju w Marrakeszu, w Riadzie. Ja szykuję się do snu, a to dlatego, że jutro rano muszę wstać na przygodę życia. Będziecie ze mną, będziecie mi towarzyszyć, wszystko będę wam relacjonować. Słuchajcie, myślałam, myślałam, myślałam i w końcu podjęłam decyzję, że tak, chcę to zrobić. Dlatego się kładę wcześniej spać, bo jutro bardzo wcześnie wstaję, bardzo. No. Także w dzisiejszym odcinku zobaczymy, czy to wypali, czy to nie wypali, bo to różnie może być. Ja się kładę spać, a wy już w tej sekundzie zobaczycie, co ja wymyśliłam. Dzień dobry, kochani. Chyba nic nie powiem, bo ze wzruszenia po prostu odejmuje mi mowę. Ale tak, lecę balonem. Słuchajcie, nad górami Atlas, tam za mną daleko wstaje właśnie słońce. Balony się pompują i lecimy. Spełniam swoje marzenia. Trochę się boję, bo mam lęk wysokości, ale mam wrażenie, że jakoś to ogarnę. Mój balon jest koloru czarnego i nazywa się Juliet. Także hej, przygodą zaczynamy. Idziemy do naszego balonu. Jaki hałas jest olbrzymi. Balon jest ogromny. One są ogromne po prostu. Jestem pierwszy raz tak blisko balonu. Nigdy nie widziałam. I stwierdzam, że Są olbrzymie, olbrzymie. Kochani, lecimy. Lecę balonem, wyobrażacie sobie to? Lecę balonem!
It's really exceptional movies they are making with the drone here.
Słuchajcie, Juliet leci na słońca. Słuchajcie, spełniłam swoje marzenie. Nie mogę opanować wzruszenia, ale to już wam mówię od samego rana. Jest przepięknie. Pogoda jest wymarzona. To są niewiarygodne doznania, które warto, warto przeżyć.
那边还有一些还在地上还没飞起来。
I mamy WschódSłońca. Nie wiem, czy widzicie, ale to jest najbardziej romantyczne, co może być. Przysięgam.
薯条带我们坐热气球了，勇敢薯条向前冲，冲冲冲！
Słuchajcie, nic piękniejszego nie widziałam. Jest pięknie.
Słuchajcie, już się troszkę uspokoiłam. Już się troszkę uspokoiłam, bo wzruszenie sięgnęło zenitu, jak słońce wstało i taka mgła, kolory zalały całą tutaj pustynię. Słuchajcie, to jest... Kocham to. To jest miłość, to jest magia, to jest coś niesamowitego. Słuchajcie, ludzie, jak tylko słońce wyszło, zaczęli dzwonić do swoich najbliższych. Wspaniała energia, wspaniałe doznania. Co ja mogę powiedzieć? Atrakcja warta każdego dirhama. Jest pięknie. To jest jedna z piękniejszych rzeczy, jaką przeżyłam w swoim życiu. Jest cudownie. Jest nostalgicznie. Jest przepiękna w ogóle spojrzeć na świat z tej perspektywy i czując powietrze na twarzy, bo nie ma wiatru, powietrze stoi. Jest cudownie, kochani. Kocham was. Cieszę się, że mogę dla was nagrywać i pokazywać wam to, co ja aktualnie przeżywam. Dobra, patrzmy dalej i delektujmy się po prostu tym widokiem, bo to jest coś niesamowitego. Witamy w Marrakeszu.
Ah non, en fait, c'est Romain qui a.
When I don't have to look at that, as it's going down.
Brawo! Thank you!
Soft landing.
Yeah.
No i kochani, wylądowaliśmy. Słuchajcie, jeżeli się zastanawiacie, macie taki pomysł polecieć balonem gdziekolwiek jesteście na świecie, to po prostu to zróbcie, bo to są doznania niewiarygodne. Polecam. Słuchajcie, zadanie wykonane. Lecieliśmy kilometr do góry. No powiem wam, że wrażenia niesamowite, strasznie mi się podobało. Uważam, że to są najlepiej wydane pieniądze. Słuchajcie, mam adrenalinę po prostu milion. Jest cudownie, jest cudownie. Polecam. Na górze w ogóle jest, słuchajcie, cicho, oprócz oczywiście tego hałasu, tego ognia takiego puszczanego, ale jest taka cisza i było bardzo ciepło. Tu jest zimniej niż było na górze. Coś niesamowitego, coś niesamowitego. Juhu, zrobiłam to, przełamałam swój strach. Naprawdę, strach ma wielkie oczy. A teraz śniadanie. Zobaczmy jeszcze ostatnim rzutem składają balon. Pustynia, słońce, balon. I ja. Czy może być coś lepszego? Jedziemy na śniadanie. Teraz zobaczcie śniadanie. Już nic nie ma prawie. Och, no kochani, poczekajcie. No kochani, robi się ciepło, mamy śniadanie, tu was postawię. Chyba można się już rozbierać, bo się robi ciepło. Chociaż powiem wam, że na górze było cieplej niż tu na dole, jak wylądowaliśmy. Nie mogę wam tego... O, dobra. Ja sobie to się porozbieram. Teraz jesteśmy w miejscu, do którego przyjechaliśmy z samego rana. No i będziemy jeść, jemy śniadanie. Słuchajcie, no powiem wam, że wrażenia są niesamowite. Mimo że to jest bardzo komercyjne, ale jest fantastycznie zorganizowane. Naprawdę jest tu kontrola nad wszystkim i sobie tak pomyślałam, jak wątpliwej jakości są te wszystkie, słuchajcie, atrakcje dla turystów. Ja mam takie wrażenie, żeby po prostu Nie wszystkie oczywiście, ale żeby od po prostu turysty wyciągnąć kasę. Tak to uważam, że te pieniądze, które wydałam, to są najlepiej wydane pieniądze, bo nie czuć tej komercji, a tam na górze, w tym balonie, słuchajcie, odgłos tego ciepłego powietrza, ognia wpuszczanego do balonu, no to jest wrażenie niesamowite, niesamowite. Nie miałam w ogóle lęku wysokości, nie wiem dlaczego, bo u mojej przyjaciółki na balkonie, ona mieszka na 6. piętrze, to po prostu mam drgawki, a tu w ogóle miałam zero takich odczuć. Tam na górze jest, słuchajcie, przepięknie, jest cicho, no oprócz tych ogni, ale jest spokój, cisza, ciepło, widoki są niesamowite. Tak się cieszę, że po prostu pokonałam swój lęk i się zdecydowałam na to, że sobie nawet nie wyobrażacie. Uważam, że to są niezapomniane wrażenia. Znowu mi się chce płakać i sobie tak myślę, że nie chcę kupować żadnych pierdół. Jedynie co chcę kolekcjonować, to chcę właśnie kolekcjonować takie przeżycia, takie wrażenia, takie doświadczenia, takie wychodzenia ze strefy komfortu. Bardzo się cieszę. Uważam, że to jest fantastyczny dzień, jeden z fantastyczniejszych. O, i już mi się chce płakać. No, dobra, jem śniadanie, bo jestem głodna i lecimy z tym dniem. Dla odmiany wzięłam sobie czekoladę. Okej. Życzcie mi smacznego. Jeśli wy coś jecie, życzę wam też smacznego. Teraz nie wstanę z tego siedziska. Słuchajcie, i stąd będę z wami się żegnać. Życzę sobie, aby mieć zdrowie, możliwości i kasę na to, żeby doświadczyć takich rzeczy, żeby podróżować. Ja tak chcę żyć, słuchajcie. Dlatego, kochani, proszę subskrybować ten kanał, proszę komentować, proszę lajkować, proszę wysyłać do swoich znajomych. Niech on rośnie w siłę, żebym mogła dzielić się z wami moimi doświadczeniami i tymi experience całym i tym wszystkim. Kochani, dziękuję za dziś. To był poranek pełen, słuchajcie, niesamowitych emocji. Można powiedzieć, że to był poranek magiczny, pełen magii, cudowności, miłości i tego wszystkiego, co najlepsze. Słuchajcie, co? Kończę. Klasycznie dziękuję, pozdrawiam, całuję, kocham. Bajo.